Działa.
Jabłko i bułka. I gruszka i banan.
Dalej. No dalej, Ola.
Jabłka i wiśni. Co to jest?
Wino. Grona.
No. A to lipka. I ciastka czekoladowe. To są takie ciastka.
Chciałabyś?
A tu ty, a tu moje.
Mhm, a to moje, a to twoje.
A tu ser, a
A, ale nie powiedziałaś, coś tu jest.
co?
Co to jest?
Jajko.
Mhm.
A to masło jest i masło.
A to co to jest? Co to jest, Olu?
Ser.
Ser. A tutaj?
Mleko i tort.
Mhm. A tu?
Pomarańcz.
I co jeszcze? Co to jest?
Pomidory i pomarańcz.
Dobrze.
A tu pizza i brzoskwinia.
Dobrze.
Pomidor. A to pieczarka i truskawka.
Ślicznie. A tutaj?
O, kapusta, cukierki.
Mhm. Super. A dalej? Już wszystko, tak?
Tak.